Od piętnastego do siedemnastego czerwca zapraszamy na osiemdziesiąte ósme Mistrzostwa Polski Seniorów w lekkiej atletyce, które odbędą się na stadionie Sprint w Wapienicy w Bielsku-Białej. O olimpijskie nominacje w Londynie na stadionie w Wapienicy ubiegać się będą między innymi mistrzowie olimpijscy Szymon Ziółkowski i Tomasz Majewski, mistrzowie świata Anna Rogowska, Anita Włodarczyk, Paweł Wojciechowski, medaliści olimpijscy mistrzostw świata i Europy Monika Pyrek, Lidia Chojecka, Joanna Wiśniewska, Piotr Małachowski, Marcin Lewandowski, Adam Kszczot, Marek Plawgo, Grzegorz Sudoł i wielu innych. Uroczyste otwarcie osiemdziesiątych ósmych Mistrzostw Polski Seniorów w lekkiej atletyce odbędzie się piętnastego czerwca w piątek o godzinie szesnastej trzydzieści. Od piętnastego do siedemnastego czerwca zapraszamy także na targi turystyczne Rekreacja, które odbędą się w hali pod Dębowcem, a towarzyszyć im będzie ósmy Festiwal Miast Partnerskich. Targom towarzyszyć będzie wiele atrakcji zachęcających do zapoznania się i skorzystania z prezentowanych propozycji turystycznych. Nie zabraknie atrakcyjnych występów, pokazów, konkursów sportowych i zręcznościowych, pokazów zabiegów rehabilitacyjnych, degustacji regionalnych przysmaków, spotkań z podróżnikami. Szczegółowy program targów na w w w kropka zjad bielsko kropka p l rekreacja. Imprezą towarzyszącą będzie Cała Naprzód, czyli Ustka w Bielsku-Białej. W programie stoisko promocyjne, degustacja ryb morskich, występ usteckiego wokalisty Krzysztofa Szpota, rozgrywki w grach plenerowych, molki. Dodatkowo w czasie trwania targów organizowane będą instruktaże sztucznego oddychania i masaże serca, ścianka wspinaczkowa, dmuchane zjeżdżalnie, rozgrywki badmintona i tenisa stołowego, pokazy filmów i konkursy z upominkami. Wystąpią także zespoły ze słowackiej Żyliny i niemieckiego Wolfsburga. Serdecznie zapraszamy. piętnastego do siedemnastego czerwca dwa tysiące dwunastego roku. Mistrzostwa Polski Seniorów w lekkiej atletyce na stadionie w Wapienicy oraz targi turystyczne Rekreacja w hali pod Dębowcem.